Przybycie polskich sił zbrojnych do Wielkiej Brytanii w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostało uznane przez Brytyjczyków za naruszające brytyjską konstytucję.
Były dyrektor zoo i jego żona zapisali się w historii nie tylko jako oddani pracownicy ogrodu. Ich historia to opowieść o niezwykłej odwadze, patriotyzmie i wrażliwości.
Eliert Dieken był dobrze wykształconym przedstawicielem wyższej kultury głoszącej, że Boga nie ma. Ulmowie za to byli prostymi Polakami ze wsi, którzy wychowali się na Słowie Bożym.
Dzisiaj przedstawimy Wam niezwykłe historie, które pokazują, jak daleko można się posunąć w obronie ludzkości, godności i prawdy. W tym odcinku skupimy się na niesamowitych czynach Polaków podczas drugiej wojny światowej, okresu pełnego okrucieństwa, ale i niezwykłego męstwa. Chcemy pokazać światu, że nawet w najczarniejszych czasach można znaleźć światło, które prowadzi przez ciemność. Będzie o ludziach, którzy wykazali się niezwykłą empatią, bohaterstwem i człowieczeństwem. Będzie jednak także o tych, którzy tego bohaterstwa nie doceniali. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a zanim zaczniemy, zachęcam Was jeszcze do zobaczenia jednego z naszych poprzednich filmików, w którym dla kontrastu ujawniamy patologię najbogatszych ludzi w Polsce. Link macie oczywiście w opisie. I jak? Gotowi? No to zaczynamy. W czasie drugiej wojny światowej Polacy ponosili surowe konsekwencje za pomaganie Żydom, mimo to wielu z nich zdecydowało się udzielić im wsparcia i schronienia. Na wprowadzili prawo, według którego za ukrywanie lub pomaganie Żydom groziła kara śmierci. Rozporządzenie to obejmowało nie tylko osobę bezpośrednio udzielającą pomocy, ale także całą jej rodzinę i domowników. Egzekucje za pomoc Żydom były wykonywane przez Niemców bezwzględnie i publicznie, często w brutalny sposób, by zastraszyć lokalną społeczność. Mimo tak drastycznych konsekwencji, tysiące Polaków zdecydowało się nieść pomoc żydowskim współobywatelom. Szacuje się, że podczas wojny Polacy uratowali od zagłady około trzydzieści czterdzieści tysięcy Żydów. Pomoc przybierała różne formy, od dostarczania żywności i fałszywych dokumentów, przez ukrywanie w domach, piwnicach czy stodołach, po organizowanie przerzutów do innych krajów. Wśród najbardziej znanych przykładów polskiej pomocy Żydom jest historia rodziny Ulmów z Markowej, która ukrywała dwie żydowskie rodziny. W czterdziestym czwartym roku Niemcy odkryli ten fakt i rozstrzelali Józefa i Wiktorię Ulmów, ich szóstkę małych dzieci oraz ukrywanych Żydów. Podobny los spotkał wiele innych polskich rodzin, jednak ta historia miała być jak żadna inna do tej pory.
Nie jest tylko historia. Posłuchajcie. Polska rodzina Ulmów schowała w swoim domu trzech członków żydowskich rodzin z dziećmi. Niemiecka żandarmeria na rozkaz wykształconego z lepszego kraju zachodu Elierta Diekena Józefa Ulma, jego będącą w ciąży żonę Wiktorię i szóstkę małoletnich dzieci: Stasia, Basię, Władzia, Franusia, Antosia i Marysię. Ich za ratowanie życia Żydom. Kiedy po kilku dniach Polacy mimo zakazu wykopali potajemnie rodziny Ulmów, by pochować je w trumnach na cmentarzu, zauważyli, że z łona Wiktorii wystaje główka dziecka. Polskie dziecko przychodziło na świat, kiedy Niemcy rozstrzeliwali matkę.
Nikt nie kazał im tego robić i zdawali sobie doskonale sprawę z konsekwencji, które mogły ich spotkać. Jednak wiedzieli także, że to, co robią, jest słuszne.
W Biblii znalezionej w ich domu zaznaczone były dwa fragmenty przypowieści o miłosiernym Samarytaninie i o przykazaniu miłości. Macie tu więc na prawdziwym, a nie filmowym obrazku zderzenie dwóch różnych światów, które dziś również was kuszą. Eliert Dieken był dobrze wykształconym przedstawicielem wyższej kultury głoszącej, że Boga nie ma. Ulmowie za to byli prostymi Polakami ze wsi, którzy wychowali się na Słowie Bożym. Kto wygrał?
Doskonale wiedzieli, że nie oni są od tego, by skazywać kogokolwiek na najgorsze. Życie ludzkie powinno być dla nas ważniejsze niż życie zwierząt. Nasi kolejni bohaterowie doskonale o tym wiedzieli. Jan i Antonina Żabińscy byli polskimi zoologami, którzy przed drugą wojną światową zarządzali warszawskim ogrodem zoologicznym. Gdy wybuchła wojna, zoo zostało zbombardowane, Żabińscy postanowili wykorzystać ocalałe zabudowania i teren, aby nieść pomoc Żydom, którzy uciekali z warszawskiego getta. Jan Żabiński, jako członek polskiego podziemia, miał kontakty umożliwiające mu zdobywanie fałszywych dokumentów i organizowanie kryjówek dla uciekinierów po aryjskiej stronie miasta. Antonina natomiast opiekowała się Żydami ukrywanymi na terenie zoo, dbając o ich bezpieczeństwo, wyżywienie i codzienne potrzeby. Żabińscy ukrywali Żydów w pustych klatkach, piwnicach, a nawet we własnym domu. Antonina, znana ze swojego opanowania i odwagi, potrafiła zachować zimną krew podczas niespodziewanych inspekcji niemieckich żołnierzy. Jej muzyczny talent pomagał jej ostrzegać ukrywających się ludzi. Grała na fortepianie specjalnie dobrane melodie, będące umówionym sygnałem do ukrycia się.
Warszawski Ogród Zoologiczny od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma nową nazwę. Ogród Zoologiczny imienia Antoniny i Jana Żabińskich. Były dyrektor zoo i jego żona zapisali się w historii nie tylko jako oddani pracownicy ogrodu. Ich historia to opowieść o niezwykłej odwadze, patriotyzmie i wrażliwości. Te doświadczenia były też inspiracją do powstania filmu fabularnego Azyl w reżyserii Niki Caro z dwa tysiące siedemnastego roku.
Przez warszawskie zoo w czasie okupacji przewinęło się około trzystu żydowskich uciekinierów, którzy znajdowali tam tymczasowe schronienie przed dalszą ucieczką lub przeniesieniem do innych bezpiecznych kryjówek. Żabińscy zapewniali im nie tylko dach nad głową, ale także fałszywe dokumenty, pieniądze i kontakty niezbędne do przetrwania po aryjskiej stronie. Wykazali się ogromnym sprytem. Jest to jedna z charakterystycznych cech naszych bohaterów dzisiejszego odcinka, a odwaga i zapał niektórych przewyższał nasze wyobrażenia.
Rotmistrz Witold Pilecki był polskim żołnierzem, uczestnikiem wojny polsko-bolszewickiej i kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a przede wszystkim bohaterem ruchu oporu podczas drugiej wojny światowej. Zasłynął swoją brawurową misją przedostania się do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz, aby zdobyć informacje o panujących tam warunkach i zorganizować ruch oporu. Celowo dał się aresztować podczas łapanki w Warszawie i trafił do Auschwitz jako więzień numer cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Spędził tam prawie trzy lata, organizując konspiracyjną siatkę i zbierając dane o zbrodniach popełnianych przez Niemców. Jego raporty, przesyłane do dowództwa Armii Krajowej, były pierwszym źródłem informacji o Holokauście dla aliantów. W obozie Pilecki tworzył struktury ruchu oporu, pomagał współwięźniom i sabotował niemieckie działania. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zdecydował się na brawurową ucieczkę z Auschwitz, aby osobiście przekazać zebrane informacje i przekonać aliantów do podjęcia akcji zbrojnej przeciwko obozowi. Jego raport, znany jako raport Pileckiego, został przekazany do Londynu, jednak nie doprowadził do oczekiwanej reakcji aliantów. Był jednak jednym z niewielu, którym udało się uciec z tego piekła. Po wojnie, nieugięty w swoich antykomunistycznych przekonaniach, został aresztowany przez władze stalinowskie, poddany brutalnym torturom i oskarżony o szpiegostwo.
Ale wie pan, ja się jej nie wstydzę. Tak zostałem wychowany, że ludziom się ufa. Wbijali mi to do głowy. Matka, dziadek, ojciec. Ufa się zwłaszcza tym, którzy noszą mundur oficera. Bo pan też przecież składał przysięgę na wierność ojczyźnie, prawda? Składał pan? Nie mieściło mi się w głowie, że przedstawiciel władz Polski Ludowej może być takim potworem.
Panie Pilecki, sam się sobie dziwię, że z takim spokojem wysłuchuję tych wszystkich pana impertynencji i bzdur. Ale jakoś pana polubiłem przez ten rok. Naprawdę. Hołduje pan ideałom, które się zestarzały. Dlatego pan przegrał, panie rotmistrzu.
W pokazowym procesie skazano go na śmierć. Wyrok wykonano w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Były jednak przypadki osób, którym udało się przetrwać te trudne czasy, okazując się wielkim sercem, człowieczeństwem, a na dodatek skromnością. Irena Sendlerowa, z domu Krzyżanowska, była polską działaczką społeczną, która podczas drugiej wojny światowej uratowała około dwóch i pół tysiąca żydowskich dzieci z warszawskiego getta. Jako pracownica Wydziału Opieki Społecznej Warszawskiego Magistratu, Sendlerowa miała przepustkę umożliwiającą jej wstęp na teren getta, gdzie organizowała pomoc dla mieszkańców, szczególnie dzieci.
Pani Irena jest jedną no, z niewielu, z niewielu osób o tak heroicznej biografii, heroicznej w sensie niesienia, ratowania życia, niesienia pomocy. No niezwykłej przecież i to mówi się i słusznie o tych dwu i pół tysiącach dzieci, do których uratowania ona się przyczyniła, bądź uratowała je sama, bo to, to, to trudno rozróżnić. Ale przecież ona uratowała życie bardzo wielu osób dorosłych. W najróżniejszy sposób.
Między innymi uratowała życie mojej matki w ten sposób, że znalazła jej pracę jako służącej w Otwocku. Prawda? Moja matka tam doczekała wyjścia Niemców.
Sendlerowa wraz z grupą współpracowników przemycała dzieci na tak zwaną aryjską stronę, wykorzystując do tego różne sposoby. Ukrywała je w walizkach, workach, skrzynkach, a nawet wywoziła w karetkach pogotowia czy wozach straży pożarnej. Nierzadko podawała dzieci środki nasenne, by nie zdradziły się płaczem podczas kontroli. Na zewnątrz getta czekali inni konspiratorzy, którzy przejmowali dzieci i umieszczali je w polskich rodzinach, sierocińcach czy klasztorach. Sendlerowa dbała, by każde uratowane dziecko otrzymało nową tożsamość i fałszywe dokumenty. Jednocześnie skrupulatnie zapisywała prawdziwe dane dzieci na niewielkich karteczkach, które umieszczała w szklanych słoikach zakopywanych w ogrodzie. Miała nadzieję, że po wojnie uda się odnaleźć rodziny ocalonych i scalić je na nowo. Bohaterska postawa Ireny Sendlerowej przez lata pozostawała mało znana. Dopiero pod koniec jej życia historia tej niezwykłej kobiety zyskała światowy rozgłos. W dwa tysiące siódmym roku została nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla. Rok później zmarła w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat. Została za późno doceniona, ale świat przynajmniej zdążył poznać jej historię. Czasem jednak wdzięczność nie jest adekwatna do czynów. Podczas drugiej wojny światowej polscy lotnicy odegrali kluczową rolę w bitwie o Anglię, walcząc u boku królewskich sił powietrznych w obronie Wielkiej Brytanii przed nalotami Luftwaffe. Po klęsce Polski w kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wielu polskich pilotów przedostało się do Francji, a po jej upadku do Anglii, gdzie zasilili szeregi R A F-u. Początkowo Brytyjczycy podchodzili do polskich lotników z rezerwą, wątpiąc w ich umiejętności i doświadczenie bojowe. Szybko jednak okazało się, że Polacy są doskonale wyszkoleni i pełni determinacji w walce z Niemcami. Utworzono cztery polskie dywizjony myśliwskie, które wzięły udział w najbardziej intensywnej fazie bitwy o Anglię latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ich zasługi jednak nie zostały tak docenione, jak można by się tego spodziewać.
Przybycie polskich sił zbrojnych do Wielkiej Brytanii w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostało uznane przez Brytyjczyków za naruszające brytyjską konstytucję. Dopiero wymieniona umowa uregulowała ich status na wyspach. Artykuł czwarty tej umowy mówił o kosztach realizacji tej umowy. Tyle tylko, że nadal nie znamy żadnych faktów dotyczących rachunków wystawionych Polsce przez Wielką Brytanię za udział polskich sił zbrojnych w obronie brytyjskiego imperium. To jedyny przypadek w dziejach świata, w którym obrońcy pobierali opłaty od niosących im pomoc.
Dla jasności, Dywizjon trzysta trzy Znany jako Dywizjon Kościuszkowski, stał się najskuteczniejszą jednostką myśliwską podczas bitwy o Anglię, zestrzeliwując ponad sto dwadzieścia niemieckich samolotów. Polacy słynęli z agresywnej taktyki i umiejętności podejmowania walki nawet z przeważającymi siłami wroga. Wkład polskich lotników w obronę Wielkiej Brytanii był nie do przecenienia. Ich męstwo, poświęcenie i umiejętności przyczyniły się do zwycięstwa w bitwie o Anglię, co miało kluczowe znaczenie dla dalszego przebiegu wojny, a dług wdzięczności, który powinni mieć u nas Brytyjczycy, spłacano przez Polaków. Chyba z wdzięczności za to, że mogliśmy im pomóc. Takie są już chyba realia naszego świata.